Mamy godzinę dziesiątą rano, a ja nie śpię od siódmej. Nie chciałem wam się pokazywać o tej porze, bo wyglądałem jak zombie, ponieważ poprzedniego dnia poszedłem spać o godzinie drugiej w nocy. Ja jestem w tym momencie w trakcie miksu świątecznej piosenki, słuchajcie, jest ona naprawdę świetna. Dzisiaj nagrywam z Natalią, z Dawidem, z Mateuszem i robię miks z Sebastianem na sam koniec dnia, także naprawdę jest co robić. Dzisiaj intensywnie, jak zresztą mówiłem wcześniej. Widzimy się na pierwszej sesji. Natalia już przyszła.
Witam serdecznie.
No i oczywiście jak zwykle Puma musi przywitać się. Dobra, jesteśmy właśnie z Natalią.
Cześć, cześć, już z herbatką.
Do mikrofonu, wiesz co musisz.
A, przepraszam.
<laughs> Powiedz mi jeszcze, co dzisiaj mamy w planach.
Dzisiaj zmieniamy styl. <laughs> E, e, tak, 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 którą robiliśmy w innym stylu, a z racji, że jakoś stwierdziłam, że to chyba nie moje, no to spróbujemy w inną stronę i mo- może to jest to.
Przerabiamy jakieś, jakąś piosenkę. Mhm. Mhm.
A Kuba dobrze gra na pianinie i liczę na to, że, że mi zrobi dobre pianino.
Że, że... <laughs> Powiedz mi jeszcze, ile w sumie łącznie utworów mamy przerobionych?
Na pewno pięć.
Z pięć ponad, prawda?
Mhm.
Z czego dwa są z wokalami. Wszystkie instrumentale chyba robiliśmy razem.
Tak.
Trzy instrumentale są same jakby bez... Tak.
Głosu, bez wokalu.
Chciałem właśnie powiedzieć o naszych rodzicach. My mamy rodziców, którzy się bardzo dobrze znają, którzy grali ch- chyba trzydzieści lat razem.
Bardzo. trzydzieści lat na pewno. Tak, tak.
Tak, trzydzieści, nie?
Nawet mają wspólną piosenkę.
No i właśnie ja tej piosenki nie słyszałem, to też jest chyba wstyd.
Ja, ja też chyba nie takiej oryginalnej wersji. Nie, nie, nie słyszałam nigdy.
Oni właśnie legendy, legendy głoszą, tata nieraz mi o tym wspominał właśnie, ale gdzieś tam na kasecie chyba mają nagrane z tego co wiem.
Tak.
To był zespół, który grał po weselach, na różnych imprezach takich, w sumie sylwestrowych, co nie, i tak dalej, tak sobie dorabiali właśnie nasi rodzice przez długi czas.
Mhm.
I teraz właśnie śmiesznie, bo po paru latach właśnie spotkałem się z Natalą, bo my byliśmy w sumie tacy, jak oni grali, no i potem stopniowo, <laughs> stopniowo, stopniowo rośliśmy.
<laughs> Tak. Tak, tak, tak. Rośliśmy.
No i teraz jesteśmy właśnie w studio i tworzymy dla ciebie w sumie dużo projektów łącznie przerobiliśmy. Ja z Natalką mam sesje produkcyjne, czyli tworzymy razem muzykę i też nagrywamy sobie wokale, więc to też bardzo fajnie, sprawnie nam zawsze w sumie wychodziło.
Mhm. Bo razem też chodziliśmy do tej samej szkoły muzycznej.
Ten instrument, który wam pokazałem w pierwszym odcinku, ten, który nie wiedziałem w sumie, co to do końca jest, to właściwie chyba jest twój, nie?
Tak, to jest mój, to się nazywa drzewo bambusowe, albo już nie pamiętam.
Tak. <laughs>
Tak, ale to jest, to jest mój instrument, tak.
No właśnie, właśnie, więc tutaj znalazł się właściciel.
Zapomniałam o nim.
Okej, no to co, bierzemy się do pracy chyba.
Tak.
Jakieś tam przebitki wam pokażemy z tej sesji. No i co, no i do zobaczenia później. Powiedz mi, pulpit potrzebujesz?
Chyba nie, wydaje mi się.
Mogę ci dać pulpit, możemy wysunąć to trochę do przodu, będzie ci wygodniej, wiesz?
A to jest.
No wiesz co, on jest specjalny z dziurami, żeby nie odbijał się od niego dźwięk.
A, naprawdę?
Nie wiem, czy nie za wysoko ci dam, bo to jest troszeczkę niższe, tak pod siebie to zrobiłem. Że jakbyś mogła przed mikrofonem jeszcze?
Yo, yo, yo.
<laughs> Może nie dzisiaj takie klimaty, co? Dobra, nie wiem, czy ci tam widać, Natalko, ale możesz pomachać.
Macham cały czas.
<laughs> Jak samopoczucie? Okej, okay, teraz tak, tu masz jakiś pogłosik zapięty, ja ci go delikatnie zdejmę.
Dobrze.
I włączam ci od początku i sprawdzimy sobie tą strukturę, czy tu wszystko dobrze gra.
Powinno.
Super.
Mhm.
Powiem ci, że ten utwór teraz ma taką duszę inną zupełnie niż to, co wcześniej, nie?
Tak, no, już ten głos.
Bardzo fajnie. W ogóle nie mówiliśmy tego, ale Natalia nagrywała chyba u mnie wszystko, co jest możliwe, <laughs> co nie? Nagrywałaś w sumie wokal, gitarę elektryczną, akustyczną, jakieś różne inne instrumenty. Nagrywaliśmy jeszcze cajon. Myślę, że teraz już będziemy lecieli sobie całość. Skupimy się najpierw na wstępie, żeby go dobrze dopracować. Zrobimy sobie taką selekcję tych wokali, wybierzemy najlepsze momenty z tych, co nagramy i będzie super. Dobra, my jesteśmy już po nagrywkach. Jak wrażenia z dzisiaj?
Dobrze.
Dobrze, co? Fajnie, dzięki ci, Natalko, za dzisiaj, za sesyjkę.
No.
Dobra.
Na razie.
<laughs> Kochani, już po sesji zgarnąłem szybkiego proteinowego hot doga. Mamy godzinę czternastą jedenaście, pierwszy posiłek, dzisiaj trochę lepiej niż ostatnio. A jeszcze przed kolejną sesją chciałbym przygotować krótkie demo dla jednego z klientów. Kurde, hot dog zawsze ratuje. Także widzimy się później na sesji z Dawidem. Siemaneczko. Dobra, my z Dawidem jesteśmy już po sesji nagraniowej. Nie chciałem go stresować kamerą na samym początku na pierwszy raz, bo jeszcze u mnie nie byłeś.
No nie byłem, jestem teraz y, pierwszy raz w sumie.
Powiedz mi, jak wrażenia.
No na początku się bardzo stresowałem i tak dalej, ale naprawdę miło się zaskoczyłem. Uważam, że przyszedłem z dobrym pomysłem, a wychodzę z jeszcze lepszą realizacją tego pomysłu.
Powiedz mi jeszcze, skąd przyjechałeś?
Przyjechałem z okolic Łodzi, z Sieradza, pozdrawiam.
Mieliśmy dzisiaj sesję produkcyjną, przygotowywaliśmy twój numer, który będziemy realizować niedługo. Robiliśmy dla niego instrumental wspólnie.
Przyszedłem z gotowym tekstem, z ułożoną linią melodyczną, ale w międzyczasie trochę się plan pozmieniał i wpadliśmy też na trochę inny pomysł.
Także jesteśmy umówieni na drugą sesję, teraz masz też czas na to, żeby przygotować sobie ten utwór na spokojnie.
Tak.
Dzisiaj też na podstawie właśnie samej linii melodycznej udało nam się fajny utwór y, zrobić. Zresztą będziecie mieć za chwilę jakieś takie drobne przebitki z tego krótkie. Nie?
I uważam, że jak na pierwszy raz to jestem po prostu zadowolony w stu procentach. I le- lepiej, lepiej trafić nie mogłem.
Elegancko. Fajnie, bardzo fajna współpraca, mam nadzieję, że jeszcze będzie taki więcej. No i dzięki ci za dzisiaj w takim razie.
<laughs> Również dzięki.
I trzymaj się. <laughs> Dobra, widzisz, no i fajnie. Siemano, <laughs> cześć.
Dobry, witam widzów.
Dobra, moi drodzy, jesteśmy właśnie z Matim przed sesją.
Siemano.
Generalnie ja z Matim się poznałem jakiś czas temu, w sumie Mati był osobą, która mi zaufała, ponieważ pamiętam, że kiedy miałem takie początki właśnie realizacji i pracowałem sobie razem z moim przyjacielem Dawidem, który też w sumie, przez którego się w sumie poznaliśmy, co nie?
Dokładnie, tak.
Też właśnie chłopakowi wiele zawdzięczam, bo właśnie załatwił mi taki gruby kontakt. Pierwszy, pierwszy gruby, gruby kontakt do, do takiego właśnie ziomeczka, który już osiągnął trochę.
<laughs> No.
Ile masz płyt, powiedz tutaj na kamerze?
Wiesz co, no płyt nie jakoś bardzo dużo tak naprawdę, bo to są trzy albumy, nie?
Mhm.
Więc to nie jest jakieś, jakieś wariactwo, ale sporo singli też dodatkowych, także coś tam już się porobiło.
Mhm. Mhm. No już kilkanaście, kilkadziesiąt, a może nawet kilkaset godzin w studio przesiedziałeś łącznie, co nie?
No na pewno, tak, tak.
W karierze. Też pracujemy w sumie od dwa tysiące chyba dwudziestego drugiego roku razem, nie? Jakoś, chyba wtedy się poznaliśmy.
Tak. I
Także to już też, też mamy jeden album za sobą, nie? Nagraliśmy, zrealizowaliśmy. Także już ta współpraca trochę się ciągnie, a powiedz mi, co dzisiaj generalnie przygotowałeś?
dziś nagrywamy zwrotkę numeru z Pauliną Chmurą i z Dawidem właśnie, Dziwiszem.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę tu jest ciekawa akcja, bo ten numer demo powstało no, dwa albo Trzy lata temu.
Pamiętam właśnie, jak ten bicik gdzieś tam Dawid mi podesłał i rzeczywiście, jak ostatnio mi powiedziałeś, wspomniałeś o tym, że będziemy go nagrywać, tam takie, o kurde, ale jaja, że to, że w ogóle to, to jeszcze się tam gdzieś z...
Tak, bo to jest numer, który musi wyjść albo jesienią, albo zimą i po prostu <laughs> ciągle nam ta jesień uciekała.
No.
No i znowu nam uciekło, ale już zimą puścimy, czyli puścimy to w styczniu.
No to co? No to myślę, że możemy śmigać pomału, nie?
No lecimy, pewnie, że tak.
Lecimy. Jakieś przebiteczki, jak zwykle nagramy oczywiście z sesji. Stań jeszcze bliżej troszkę. Dobra, i teraz pytanie, chcemy to nagrać tak, takie czułe, to musisz bliskie, blisko być mikrofonu.
To ma być takie czułe bardzo, bliskie. Tak, tak, tak. Wyraźne, ale zblazowane, nie?
Oczywiście widzowie, nie wiem czy wiecie, fun fact, ja ten pop filtr czyszczę dzień w dzień, po każdej sesji.
No, może go nie opluję za bardzo dzisiaj.
To jest mega ważne. Dobra, przyjacielu, ustawiam ci teraz wszystko,
Tak, i to w ogóle chciałbym na jeden wokal chyba zrobić i tylko takie adliby jakieś wow.
żeby nie robić szeroko.
Boczne to bez sensu będą brzmiały, bo to jest, ma być takie, wiesz. Chociaż no zobaczymy wszystko. Po drugim refrenie spróbuję jeszcze ja zrobić ten refren taki krzyczany. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Dobra, autotunik, nie wiem czy ci zapinać, czy naturalnie to chcesz.
Nie, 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 tutaj bez tuna.
Dobrze.
Na tym refrenie ewentualnie, tylko na końcu. To robimy na czyściocha, no.
Słuchaj, gotowy jesteś już, nie?
Tak, ja bym chciał to na raz pierdolić, żeby to było takie, wiesz, takie jak ma być.
Dobra. Okej. Dobra, tak zrobimy.
Emocjonalne.
Tak zrobimy.
<clears throat> Dodałem jeszcze storkę. Dobra. Bo czujesz się zmieszany chyba trochę jak ten drink. Wow. Zwiedzasz Stany, ale to nie wakacyjny trip. Wow. Wokół wszędzie dramy, przepychanki na chodnikach. Smutna mina typa, bo rzuciła go Monika. Szkoda. Szyby niebieskie od telewizorów. Ktoś tam sypie, ktoś odbiera poród. Ktoś tam Mercedeskiem, ktoś nie ma na buty, bo los się bawi w bestie, nie słucha pokuty.
Dobra.
Jeszcze zrobimy pewnie raz, ale... ale... Z...
Mhm, tutaj pokażę widzom. Ja bym tu takie ciepłe brzmienie zrobił tego wokalu, wiesz?
Mhm.
Patrzysz zresztą, mam taką wizję, zobaczymy, czy ci się spodoba.
Zimno jak luty.
I bez tuna, tak naturalnie, nie? Żeby to było takie właśnie, trzeba to dobrze wpasować.
Tak. Telewizorów, ktoś tam sypie, bo czujesz się zmieszany chyba trochę jak ten drink. Ktoś tam deskiem, ktoś nie ma na buty, nawet wdech jest zatruty. Dobra, jeszcze raz to zrobimy, no ale już jest w miarę spoko.
Mhm. Mhm. Dobra, czyli tak, mamy dziesięć, jedenaście. To słuchamy tego jedenastego jeszcze, nie? Bo go nie słuchaliśmy.
Tak.
Mhm.
Dobra, ostatni robię. Szyby niebieskie od telewizorów. Tego mrowiska mocnymi pola.
Dokręcę tą saturację.
On tam musi basem dodawać.
Zajebisty numer, nie? Jeszcze chciałem się ciebie zapytać, żebyś powiedział na kamerze, ile masz tych wyróżnień?
No najwyższe jakie mam to Testarossa i to jest diamentowa płyta, ale nie wiem, czy już podwójnie diamentowa nawet nie będzie za chwilę. W tym momencie.
Okej, a gdybyś miał teraz powiedzieć pięciu najlepszych artystów według ciebie na, w Polsce?
Artystów w ogóle?
No, o, ogólnie, no możemy, możemy się skupić na rapie na przykład.
No to Quebo na pewno.
Mhm, mamy pierwszego.
<laughs> P Z.
<laughs> P Z, no, też bym dał tak tą dwójkę, no.
No.
Patrząc,
Stary, naprawdę ciężko, w ogóle nie, nie jest.
nie, nie myślałeś nad tym, nie, bo specjalnie ci nie mówiłem, że będę się o to pytał, bo byłem ciekawy taki...
No nie. No, ale, ale to jest, wiesz, tak tyle się składa, wiesz, różnych rzeczy.
Aha. Mhm.
No Małach na przykład wydał zajebistą płytę teraz.
Mhm.
Naprawdę uważam, że to jest taka bardzo fajnie napisana płyta i, i zrobiona w ogóle.
Mhm. Mhm.
Bez kitu, nie wiem.
Ciężko tak powiedzieć, nie?
No ciężko naprawdę taką piątkę, no. Nie wiem, stary, no naprawdę dla mnie P Z i Quebo to jest, to są chyba najmocniejsi ludzie.
Jeszcze jedno pytanie, jak wyglądało twoje Wrapped? Chcesz nam pokazać? No, bo to jestem ciekawy, szczerze.
A to głównie tych artystów, których wymieniłem tak naprawdę, ale mój wiek, to jest ciekawe, to jest dwadzieścia jeden lat.
Pod kątem czego ty słuchałeś? Aha, okej. Mi wyszło dwadzieścia cztery.
Ale sporo też słucham jakiejś tam elektronicznej muzy, nie tylko rapsy, nie?
Dobra. Jak oceniasz nagrywki dzisiejsze?
Super jak zawsze, proszę Państwa.
No. Dziękuję.
<laughs> Polecam, zapraszam.
Dobra, teraz... <laughs>
No i zawiesimy tutaj jakąś złotą, platynową płytę, mam nadzieję, nie?
No, czekam, czekam, właśnie miejsce jest na ścianach. Tutaj gitary w ogóle niedługo wlecą. No, będą wisiały dwie gitary, to też jest wszystko w planie. Okej, elegancko. Dobra, jesteśmy już z Sebastianem. Oczywiście Sebastian zabrał ze sobą wsparcie mentalne dzisiaj na sesję.
Siemanko, cześć. Jesteśmy z ziomalami.
Powiedz mi, Seba, co dzisiaj będziemy robić?
No dzisiaj miksujemy.
Dzisiaj miksujemy numer, kochani, ponieważ Sebastian ma, tak jak Andrzej z poprzedniego vloga, wykupione sesje kontraktowe, czyli może sobie przyjść do mnie na osobny, więc może przyjść, więc może... Zaczyna się. Więc może przyjść sobie na osobną sesję, gdzie może zmiksować wspólnie ze mną jego utwór. Powiedz mi, stary, ile nagrałeś mnie numerów już łącznie?
No jak ostatnio liczyliśmy, to dwadzieścia było?
Tak, mieliśmy ostatnio jubileusz dwudziestu utworów, jak twenty Studio, także naprawdę solidny wynik. Andrzej jest tego typu klientem, który bierze umowę za umową, jest bardzo często.
Stary, bo powiedziałeś Andrzej.
E, dobra, to się wytnie. <clears throat> Wiecie, o co chodzi. E, <laughs> Seba jest u mnie bardzo często, to, że mam go w grafiku, to jest po prostu standard, dlatego tych numerów jest bardzo dużo. Oczywiście będziemy robić wstępny mix, no bo wiadomo, że później ja i tak dopracowuję te utwory do finalnego projektu.
Także robimy teraz miks taki wstępny. Ja dostaję ten miks, słucham go sobie później parę dni. Mówię, co mi nie pasuje, Kuba poprawia i jest rozpierdol.
Także tak to właśnie wygląda, słuchajcie, najczęściej. A powiedz, jakie są trzy rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim tu przyjdziesz?
Na pewno, żeby sobie przygotować numer, żeby się nie stresować, żeby umieć tekst, nie?
Mhm. A powiedz, stary, jakie rady byś dał komuś, kto idzie pierwszy raz?
Żeby się nie stresować, żeby nie mieć czegoś takiego, że o kurwa, tam jest drugi człowiek, a ja muszę dobrze wypaść. No nie, po prostu stary, lecisz sobie swoim flow i jak jesteś na tyle gotów, żeby pójść tym do studia, to znaczy, że musi ci się to podobać, bo jeżeli ty się boisz krytyki realizatora, jak czy coś jest chuj, się wypierdolisz, to nie wstawiaj tego do neta później.
Mhm.
Ktoś ci napisze, że chujowe, to się zamkniesz w sobie i już jest pizda. No.
Dobra, i lecimy z robotą. Jak tam numer generalnie się podoba?
Beku, nie. Fajny, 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 no.
Tak? Jesteśmy po wokalu głównym. Teraz będziemy robić panoramki, będziemy robić dodatkowe tam adlibki, takie różne pierdoły.
Tak.
Powiedz, Seba, jeszcze jakie są zalety tego, że właśnie te miksy wspólne można zrobić.
No to, że można coś popatrzeć kulturalnie i zrobić później to samo w domu, legalnie.
Mhm. Legalnie, dokładnie. Mhm. Jakie są takie fajne rzeczy, takie fajne tipy, które wyciągnąłeś z tych, z tych, z tych...
No to na pewno grupowanie panoram, kompresja równoległa, nie wiem, jakieś fajne automatyzacje, wysyłki.
Mhm. Mhm. No właśnie, to jest dosłownie kropla w morzu tego, co możecie wyciągnąć podczas sesji kontraktowych i podczas właśnie takich wspólnych miksów, ale oczywiście mix mastering omawiamy dużo szerzej, stricte na naszych sesjach mix session, które macie na naszej stronie internetowej. Tutaj macie stronę internetową. Sebastianowi się ona bardzo podoba, myślę, że wam też się ona spodoba, więc możecie sobie...
Strona jest ładna.
<laughs> Nie, to nie ja zrobiłem, tylko zrobił mój przyjaciel.
Ładną stronę zrobiłeś.
Tutaj macie zresztą Instagrama tego przyjaciela, który robił mi stronę. Bardzo polecam, świetnie, świetnie sobie z tym poradził. Ja bym na przykład zamiast tego, co tutaj chciałeś, wrzuciłbym po prostu twój wokal, ale z takim jeszcze efektem delikatnym.
No, no, no.
Zaraz ci pokażę, o co chodzi.
Okej, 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 okej.
Czy do tego flanger? Dobra wtyka!
<laughs> Zajebiste to jest.
Co to w ogóle, patrzcie, włączyłem jakąś...
Jakiś flamik, ty.
Jakiegoś flaminga. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za wtyczka. Pierwszy raz nie wiem, skąd ja mam. To nie wygląda, jakby była sztokowa, szczerze. No dziwna sprawa, stary. Moi drodzy, zrobiliśmy wstępny miksik tutaj z Sebastianem. Tym razem nie pomyliłem twojego imienia. To jest szczerze wyczyn, bo już generalnie dzisiaj siedzę no bardzo długo przy tym komputerze. Ale cóż, warto było, bo zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Oczywiście to jest miks wstępny, jeszcze będzie dopracowany, no bo wiadomo, po całym dniu nagrywek ciężko by było, żebyśmy wykręcili tutaj no dokładnie już na finał to.
No tak. No tak, tak, tak.
Natomiast i tak bardzo dobrze to wyszło.
Hmm.
Dzięki ci, Seba, za sesyjkę miksową.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Fajnie było jak zwykle, no i pewnie się zobaczymy na dniach. Trzeba będzie spisać jeszcze w grudniu.
Tak, tak, tak.
Dzięki.
Dzięki.
Kochani, mamy godzinę dwudziestą pierwszą, jestem już po całym dniu pracy i stwierdziłem, że no muszę się wynagrodzić. Ostatnio was zabrałem na siłownię, no a dzisiaj ironio zabieram was do K F C, ponieważ mam mega <laughs> ochotę zjeść po prostu K F C. Słuchajcie, dzisiaj bardzo intensywny dzień, jestem bardzo zadowolony z tego dnia, ponieważ uważam, że z każdym klientem dzisiaj zrobiłem naprawdę super robotę i jestem mega usatysfakcjonowany.
Zamażesz mi twarz emotką gówna.
Ale przede wszystkim, moi drodzy, no satysfakcja moich klientów jest dla mnie najważniejsza. Uważam, że jest to niezbędne w tej pracy, żeby robić robotę w taki sposób, żeby właśnie klient był zadowolony. Słuchajcie, fast fooda raz na jakiś czas zjeść można. Dziękuję <laughs> wam za dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie pomontować, żebyście zobaczyli to w jak najlepszej formie. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!